I hej widzowie, witam was ponownie z tego serweru, w którym, jak pamiętacie, mieliśmy tą wioskę zrobić jak siedzibę jakąś. Ale chyba zrobimy to co kiedyś. Tu wsadzimy drzew chwilkę. O nie, o nie, mam jakiegoś laga. O, dobrze, już się odlagło. Czy my mamy? Nie, nie mamy drewna. Ale go potrzebujemy, żeby zrobić węgiel drzewny. Trochę. Mam jeszcze tak. To jest tak? A, no to. No kurczę, jakieś lagi są mega dziwne. Nie wiem właśnie czemu. I słyszę tu potwory. No. To mamy lamę. Ale właśnie tu gdzieś za moim domkiem. Tu mam krówki, to nie. Ciekawe, gdzie ten pająk. O, ładnie nam rośnie, ale te krówki trzeba wyeliminować. Żeby nie miało statystyk, nie będziemy brali do kupy. Okej. O kurde, ja spadłem? To była dziura? Chwilę, poczekajcie. Żeby ciężko. Już jestem, po prostu poszłem się napić. No. Okej, jesteśmy git. Czy my już tu krówki? Okej, jest zabita. O nie, tu okej. Jest Zbyszu. Zbyszek. Tu mięsko mamy. Dobrze. Załatwimy. Okej, czy on tu idzie? Dobrze, zginąłem. Czemu ja nie łuku sobie?
To jest mega trudne. Bo już straciłem pół HP. Dobrze. Tak będziemy go kitować. Tu nie. Okej, dobrze. Nie wiem właśnie, czy on... Są. Co jest? Kurde. Nie pamiętam dokładnie on tu. Dobra. Okej. <clears throat> No tu i 4. Nie jest to wcale mało ani dużo. Czy my mamy wiadro? Właśnie. Czy wiadro my tu mamy? Jeśli nie, to trzeba zrobić. Żaden nie mamy. A ile mamy? 9.
Czy mógł nam się Zbyszek od zespełnić? Nie wiem. Mięsko zawsze do ekwipunku weźmiemy. Kurde. O, jest znowu lag. To wychodzimy i wchodzimy. No mamy. Ale potrzebujemy sobie trochę tych krówek ubić. Sorki, ale musimy na skórę. Nie? No, różnego rodzaju mięsko też trzeba. Drzewka też sobie trzeba pościnać. Ale... O, nie. Dobrze, tu trzeba od razu za szybkiego, kurde. Dobrze. Tu do chałupy. Ups, czekaj. Czem? No właśnie. Mój minus w słownictwie to jest, że strasznie... Mówię chwilę lub czekaj, czekaj. To jest właśnie najgorsze. Dobrze. Dwie smyczy, skórka i krówki. Potrzebuję na co? Na armor. Pójdziemy jeszcze na wyspę. Tam, gdzie się zrespełniliśmy. O, tam, skąd pamiętam, chyba drzewa sadziłem. O, mamy Endermana. No. Okej, to jest mega ryzykowny pomysł był. On się cały czas ludzi typu. Jaki świr. Okej, to. Chyba trochę szczytujemy. Bo ten Enderman mnie tak wkurzył, że pokojowy i normalny znowu.
Mamy owce. Czy wie, właśnie. Czy my mamy już nam na chestplate? Starczy? O nie, to my tu poprosimy. Już założyliśmy? O, no dobra. No git. Siodło. Aha, to siodło. Mogliśmy sobie... Musimy znaleźć konia. Kurde. Jestem... Właśnie ja gram na telefonie, więc mam jeszcze utrudnienie. Nie mam siodła. Ty jesteś szybki. Okej. To będzie ten. W 100% jest to ten. O właśnie. I mogło mi się tam zdarzyć w takich miejscach, że cicho właśnie mówiłem. Ale zaraz też będę kończył, żeby te odcinki też nie były wcale za długie. No właśnie. Mam taki super pomysł, że każdy odcinek będzie trwał jeden dzień Minecraftu. Czyli 12 minut. Moim zdaniem to będzie super rzecz. O, na następnym. Nie wiem, czy będzie jutro, ani w niedzielę. Bo też jest trochę... Bo trochę czasem też się to nudzi. No, ale trzeba. Znajdziemy mu kolegę. Ten mały to będzie, jak można powiedzieć, syn. Przywiążemy się go też. O nie. Dobrze, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Bo już noc. Na szybkiego jeszcze coś jemy. O. Dobrze, okej. No jakieś ściny, coś takiego. Troszkę szybko. My widzowie, jak zawsze, jak się noc robi, to kładziemy się do łóżka i wtedy ja wyłączam nagrywanie. Tak było zawsze. I właśnie nie wiem, dlatego jak zrobić tu tam oświetlenie. Trwa dźwignią druga. Nie mam patyka. Mam patyk, na szczęście idealnie jeden.
Potem to zrobię jakąś taką fajną rzecz. Na razie tu i my tam pistołem. I nożem. Co widzimy? Widzimy się do kolejnego dnia i w nowym odcinku. Pa! Chwilę. Nagrania, kurde. Sorki. Trochę nagranie się przedłuży, no. Bo nie mogłem kliknąć przez to, że spałem. No, to teraz pa. Narka.